Siemanko widzowie, dzisiaj sobie zagramy w GeoGuessra. Dzisiaj jestem sam bez Oliwiera. Sobie zagramy sobie rundkę, jestem w Silverze 1. Więc zaczynamy sobie rundkę. Jeżeli chcecie więcej odcinków z różnych gier, więc to piszcie w komentarzach. I zapraszam Was do oglądania. Dobra, a my zaczynamy. Dobra. Na start jesteśmy żółte tablice z tyłu, białe z przodu, domki typowo angielskie, więc jesteśmy w Anglii. Najprawdopodobniej Anglii. To jeszcze nie wiadomo miasto jakie. Myślę, że jakieś takie bardziej walijskie. Czyli gdzieś tu może. Walia. Widać, że ściany chyba są nawet lekko mokre, więc mogą padać. Nawet spore to miasto, tam widać domy w oddali. Czy to jest takie mini, mini, nie mini, mini, mini. Beach. Okej. Nie wiadomo mi to, gdzie to może być. O, tu mamy jakiś znak. Fruit Garage, coś. Dobra, jesteśmy na jakiejś głównej ulicy, więc to tyle jest dobrze. Więc teraz mamy taką okazję, żeby jest o tyle dobrze, że jesteśmy na głównej ulicy jakiejś. Czemu tu jest pan koloru czarnego? I tam szedł przed chwilą pan koloru czarnego, nie wiem, nie wnikam. Dobra. Mega dużo sklepów na głównej ulicy, jest jakieś restauracji, więc to może być nad morzem gdzieś. To może gdzieś strzelę tutaj w Norwich, o jakieś to miasto na przykład, nie wiem, gdzieś tu damy. Leeds, okej, on znalazł. No ale żem dał strzała, yo. Ale sigma. Dobra. Runda druga. Możemy go łatwo zdominować. O ile... Myślałem, że na początku, że to jest...
Że to jest .ss, Stena Line. Więc pewnie jesteśmy w Trelleborgu albo w Ystad, albo w Karlskronie. To może być bardzo prawdopodobne. Gdzie tu mamy port? Tu. Możemy być tu, ale to wypływają promem, czyli musimy musieli być gdzieś. No nie wiem w sumie. A Ystad jak to wygląda? Bardziej w Ystad byśmy byli gdzieś. Ale no to są takie bardzo... Dobra, dajmy w to Ystad. Göteborg. Nie wiem, dokąd tu promeny odpływają. Z Göteborga. Dobra, jesteśmy na jakiejś Hiszpanii. Tylko czy to jest Hiszpania, bo to tak hiszpańsko trochę wygląda, ale jednak nie do końca. SS12. Co jest? Ja daję w Madryt. To jest S. Nie wiem, dobra, daj gdzieś tu. Ach, zobaczymy. No time up.
Będzie dobrze.
A, super. Pierwsza runda naprawdę świetnie mi poszła. Dobra, będziemy najprawdopodobniej w Argentynie. Albo w krajach takich jak Urugwaj, Paragwaj, Kolumbia. Ale gdzie tak naprawdę jesteśmy, powie nam ta ulica. Aha, super, on mnie dominuje. Yo. Dobra, Boliwia, nie. To będzie nie. Nie. Nie.
Say what?
No. Nie, dobra, nie. Nie wierzę. Nagramy ponownie, widzowie. Na tym ma pasę 7 wygranych pod rząd. To musimy przerwać tą pasę. XD.
Dobra, są ubrani w koszulki typowo afrykańskie, czyli po prostu są czarni, inaczej mówiąc. Chciałbym... O Boże. Indie jak nic. Widzicie tą jakość powietrza? Widzicie to zamglenie? To inaczej mówiąc jest smog. A gdzie jest smog? No gdzie? No oczywiście, że w Indiach. Widzowie, jesteśmy najprawdopodobniej w New Delhi. No i Sigma. Sigma. Ona jest Silver One, ja jestem Silver One, więc Sigma. Bakayoko Tokio. Tokio Bakayoko, Yoko Toko. Toko Yoko, Bakayoko, Toko Yoko, Yoko Toko. XD. Ej, ale to wygląda mega ładnie. To nie wygląda jak Tokio. Tu są palmy. Czyli najprawdopodobniej w Osaka te rejony. Tokio jednak? Toko Yoko Bakayoko? A że tam takie Sigma rzeczy są jak palmy? Ty, no to Tokio Sigma. Tokio Drift. What the heck? What the heck? What the Sigma? I to jak są te pręty takie, to może być albo Kenia, albo Senegal, ale w Kenii są bardziej czarni, więc dałem Kenię. Ghana. Super. W sumie tu też mogą być czarni. Daj mu G, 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 G. Sigma Belgia jakaś. Albo Norwegia. Albo Holandia. Jaka bryka! Aha. No co to jest?
Dużo mi to mówi. Dobra, widzę, także jeżeli chcecie więcej odcinków na tym kanale i żeby było, o, to było zalane Sigma, więc to może być, może to domek jest zalany.
Say what?
No, no Sigma, no Sigma, no Sigma, no Sigma. Dwie rundy przegrane. Czy lecimy trzy? Aha. Dobra, możemy jeszcze trzecią na szybko zrobić. Ej, ten sam. Dało mi tego samego, yo, widzowie. To już przegrałem to. Toko, joko, joko, poko, joko, moko. Nie, to nie Tokio, joko, moko, joko, joko, poko, to, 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 to. Oyakata, smak Japonii. Czy on daje po prostu w Osolo, Osolo? Byłem w Osolo, widzowie, Sigma. On był bliżej w Osolo. Osolo. Nie no, Oslo. Wow, wow, ale dużo. Widzowie, karetka jedzie. Albo coś, nie wiem co. München, okej. Co to widzowie? Nie wiem co. Chyba straż. No nie, na karetka. S? Patrzcie, widzowie, jak mu punkty idą. Ja to jestem Sigma. Nie to co jakiś Paleme. Italiano. Jak pojechał w drugą stronę, to jest szansa, że jestem Sigmą. O ty. Myślałem, że będzie pod Niceą. Ale co to w ogóle za jakieś dziwne drogi? Dobra. Co tu? Aha. To jest sąsiad, widzowie, sąsiad.
Aha. No Sigma. Ryzyk, fizyk. What a Sigma. Widzowie, widzicie to, jakim ja jestem Sigmą? To jest... Co to za jakiś Tadżykistan, Kirgistan, Sistan, Makistan? To żem powiedział, widzowie. Tadżykistan, Magistan, Sistan, Karamakistan. Nie no, to coś Europejczycy są. Jacyś Sigma ludzie. To Rosja, Rosja pewnie, Rosja. What a Sigma ze mnie? Ja nie, ja mówiący, że Rosja, nie? Ja, to jest odcinek pod tytułem Gram dopóki nie wygram. Także jestem Sigmą. Widzowie, odcinek pod tytułem Gram dopóki nie wygram w GeoGuessr. What the hell? Jak to nie będzie Amsterdam, to zrobię salto. O, Sigma. Ile mi za... O, jak dużo, boż. Patrzcie, tam mam emotkę. A, są tramwaje. Tramwaje? Co?
Emotional damage.
Jest jakiś Francuziś. Ale w ogóle jakieś Sigma tramwaje. Dobry tramwaju. Czy zechciałbyś przejechać koło auta Google Mapsa, abym dowiedział się miasta? Nie, nie wierzę. Very not... O, tramwaj, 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 tramwaj.
Zakładam się, że jakieś miasto we Francji. Znaczy jest też taka szansa, że to Francja. Co on ma za rejestrację? Genewę. Byśmy byli w Genewie po prostu? Tak sobie tu. Genewa to nie jest tu? Właśnie. Czy to będzie po prostu Genewa? What a Sigma? Dwa mi zabrało, dwa. Dobra, jesteśmy SKCZ. SKCZ. Tylko teraz SK czy CZ?
Ah, oh, that's hot.
SK, okej.
That's hot.
SK, jakieś wieżowce damy w Bratysławie po prostu. Liczę, że jestem Sigmą. S, what a Sigma, wywalony. Nie no, jeszcze żyjemy. Nie, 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 nie. Siema. Nie no, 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 Sigma. Jest zima i jesteśmy gdzieś ten. Czy są góry? Nie ma góry. Czyli najprawdopodobniej jesteśmy w jakimś, nie wiem, może w Meksyku? Mexico City może jakieś. Widzowie, kiedy chcesz zobaczyć, co się dzieje u sąsiada i nie wiesz co, jak podejść, żeby to zobaczyć. Tymczasem ty. Grałeś trawnik, yo. Ej, no widzowie, no trzeba go dobić teraz. Typ samobójstwo popełnia.
This is so much cancer that I can feel.
Nie wiem, dam jakąś taką. Po prostu Meksyk. No to dobra, dziki odpada. Dobra, widzowie. Kończymy ten odcinek. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa. Cześć.